Witajcie na moim kanale Zostań ogrodnikiem. Ponieważ zaczyna się sezon, jest już luty, pora coś posiać. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak siać zioła, ponieważ zioła to podstawa domowego ogródka. Zioła to jedne z najłatwiejszych do hodowania roślin w domu. Nie potrzebują wiele miejsca, a świeże są znakomitym dodatkiem do sałatek, soków, zup i innych potraw. Poza tym posiadanie własnych ziół jest tańsze i nie kończy się stertą zwiędniętych pozostałości w lodówce. Do siania używamy pojemników drewnianych lub plastikowych. Pamiętajmy, aby plastikowe pojemniki miały dziurki, które ułatwią odpływ wody. Ziemia ma być nowa. Torf kupiony w sklepie ogrodniczym. Nie siejemy do starej, zeszłorocznej, zużytej ziemi, ponieważ ona nie posiada związków mineralnych i substancji odżywczych. Ja przy sianiu lubię zrobić sobie delikatne dołeczki w linii prostej, ponieważ ułatwi to potem dostęp powietrza do rośliny. Pamiętajcie, aby przed zrobieniem kresek delikatnie zrosić torf wodą. Ale naprawdę bardzo delikatnie, nie przelejcie wodą, nie zróbcie błota, ponieważ nasiona potem będą gniły. To samo robimy w doniczkach, delikatnie zwilżamy torf, robimy płytkie dołeczki, nie za głębokie, aby roślinka nie wpadła zbyt głęboko, ponieważ potem jej będzie bardzo trudno wyjść. Pokażę Wam sianie na przykładzie lubczyku. Jednak wszystkie zioła siejemy w ten sam sposób. Różne gatunki ziół siejcie do osobnych pojemniczków, ponieważ czas ich schodzenia może się nieznacznie różnić. Jedne nasionka zejdą troszkę szybciej, drugie troszkę wolniej, wolniej. Jednak jest to bardzo ważne, ponieważ nasionka będą przykryte folią, a gdy tylko zaczną schodzić, należy je odkryć. Po wysianiu nasionka należy delikatnie przyprószyć torfem. Najlepiej zrobić to przez sitko, które przepuści jedynie mięciutki puszek, nie przepuści żadnych grudek, żadnych włókien, które utrudnią roślince wyjście z ziemi.
Nasionka najlepiej siać gołą ręką, ponieważ wtedy mamy lepsze czucie. Łatwiej nam złapać. Przez rękawiczkę będziemy sypać kubkami, a nie y, ładnie w linii prostej. Nasionka nie siejemy bardzo rzadko, ponieważ musimy liczyć się z tym, że nie wszystkie nasionka zejdą. Jeżeli widzimy jakąś lukę w rządku, dosypujemy tam nasionka. Do doniczek dajemy również więcej nasionek niż mamy dziurki. Do każdej dziurki spokojnie można wsypać po dwa trzy nasionka. Następnie nasionka przykrywamy delikatnie torfem. Najlepiej zrobić to przez sitko, ponieważ nie przepuści ono żadnych grudek ani włókien, które leżąc na roślince utrudnią jej wydostanie się ponad, ponad powierzchnię torfu. Jeżeli torf przesitkujemy, zrobimy delikatny puszek.
Gdy posypiemy torfem, delikatnie uklepmy ziemię. Możemy to zrobić czy doniczką, czy jakimś słoiczkiem lub piąstką. Ja akurat mam doniczkę, więc uklepię delikatnie doniczką. To samo robimy w skrzynce. Ja używam packi metalowej, ponieważ jest ona płaska i bardzo dobrze, równiutko ubije mi ziemię. Ważne, żeby była ta ziemia w skrzynce w miarę równa, ponieważ gdy podlewamy, żeby woda nie zlewała nam się do rogów, ponieważ może wypłukać nam nasionka. Podlewamy naprawdę bardzo delikatnie, nie robimy błota, nie przelewamy, ponieważ nasiona nam zgniją. Delikatnie zraszamy. Gdy już mamy posiane, przysypane i delikatnie zroszone, przykrywamy nasze nasionka folią. Przeźroczystą, jasną folią. Przykrywamy dokładnie, folię dajemy pod skrzynkę, jednak nie wkładamy skrzynki do folii, ponieważ jednak jakieś tam powietrze musi dochodzić. Skrzynkę kładziemy w jasnym, ciepłym miejscu, około dwadzieścia stopni i czekamy około tygodnia. Ponieważ w zależności od rodzaju ziół, yy, różny jest również czas ich schodzenia. Jedne zioła schodzą troszkę szybciej, drugie natomiast troszkę później. Pamiętajcie, aby kontrolować wasze roślinki, ponieważ gdy tylko zaczną schodzić, odkryjcie, ponieważ gdy za bardzo wyciągną się pod folią, lubią łapać nóżkę, to znaczy gnić przy ziemi i taka roślina wtedy już jest do wyrzucenia. Jeśli filmik Wam się podobał lub w jakikolwiek sposób był pomocny, proszę zostawiajcie łapki w górę i zasubskrybujcie mój kanał. W następnym odcinku pokażę, w jaki sposób siać selery. A jeżeli Wy macie jakieś pytania albo propozycje dotyczące następnego filmiku, proszę zostawiajcie komentarze.